Umiłowane dzieci mego niepokalanego serca, trwajcie w moim sercu. Każdy człowiek został uwolniony od śmierci, którą powoduje grzech, i wyniesiony, by posiadał możliwość życia wiecznego dzięki jego wolnej woli. To dzień wiecznego światła, w którym dzieci Boże pewne, że wiara jest na próżno, podejmują wysiłek, by żyć i postępować w Bożej woli, dążąc do życia wiecznego. Jako matka pragnę, żebyście radowali się życiem wiecznym i dlatego dawałam wam przez ten wielki tydzień każdego dnia duchową broń, po to, żebyście byli lepszymi dziećmi Przenajświętszej Trójcy i żebyście żyli wspólnie ze swoimi braćmi, gdyż bez miłości jesteście niczym. Jako dzieci mego boskiego Syna widzicie, jak boskie światło jaśnieje i w tym czasie przyjmujecie możliwość bycia lepszymi, niż każdy z was obecnie jest. Łaski wylewają się w tym czasie, którą każdy ma przeżywać w pełni, wspominając te czterdzieści dni, podczas których mój boski Syn był ze swoimi uczniami oraz spełniał inne zadania wyznaczone mu przez jego Ojca, zanim wstąpił do nieba. Och, szczęśliwe dni miłości, radości i boskich pouczeń dla Jego uczniów. Och, nieskończona radości, jaką Bóg umiał dać mi, waszej matce i swoim umiłowanym uczniom, aby przeszli od bycia jedynie Jego uczniami do bycia Jego umiłowanymi apostołami, z tak wielką wiarą, że będą gotowi oddać życie za Jezusa. Och, wieczna radości, którą moje dzieci mogą przeżywać w swoim sercu z tak wielką wiarą, że nie widząc, wierzą. Och, boskie dowody, dzięki którym zmartwychwstanie mego boskiego Syna prowadzi Jego dzieci do nadziei.
Miłość, którą ma nasiąknąć każdy człowiek, aby dawać ją bliźnim. Wielkie prawo miłości do Boga ponad wszystko i do brata, którym jest mój syn. Moje dzieci nie rozumieją dobrze miłości bliźniego, ponieważ nie uduchowiły się, nie weszły w zespolenie się z moim boskim Synem, by prosić Go, aby dał im serce łagodne, serce z ciała, które potem pozwala wam postawić siebie na miejscu brata i żebyście dzięki temu mogli zacząć nabierać gotowości do pomagania bliźniemu, nie oczekując niczego, obdarować sobą brata, by ułatwić mu drogę, powiedzieć mogę, kiedy chodzi o bliźniego, odłożyć na bok osobiste interesy, aby być czasami Cyrenejczykiem brata i być zarazem człowiekiem gotowym, oddanym, solidarnym i taki, który zawsze czyni krok naprzód, zanim jego brat o to go poprosi. Dzieci, każdy z was posiada wagę dotyczącą tego, co uważacie, że jest miłością wobec brata, ale ta waga zawsze jest przechylona ku wam samym, a z miłością Bożą jest przeciwnie. W mierze miłości musicie również wiedzieć, kiedy oddanie siebie bratu jest z mego Syna, a kiedy jest ono tylko ludzkim kaprysem lub pragnieniem. Jak macie to rozeznawać? Jeśli jesteście ludźmi modlitwy, Duch Święty będzie gotów wam pomóc to rozeznać. Adorujcie mego boskiego Syna i przygotujcie się na Boże miłosierdzie. Błogosławię was, kocham was. Mama Maryja. Komentarz Luz de Maria. Bracia, Alleluja, Alleluja. Jego bliscy ujrzeli Go już zmartwychwstałym. Uwielbiajmy Pana, On jest wśród nas. Zaśpiewajmy nową pieśń. Jemu dawana jest chwała dla dobra wszystkich.
Niech uwielbia Go całe stworzenie. On jest potęgą. Zasiadł po prawicy Ojca. On przyjdzie, by zaspokoić me pragnienie. Moja dusza Go się domaga. Jest jej Zbawicielem. Moje wargi wyznają Go z serca. Nie mogę zaprzeczyć miłości i nadziei. W każdej chwili modlę się do Ciebie, Panie. Nocą moja istota lęka się oddzielić od Ciebie. Niech mój sen będzie Twym odpoczynkiem. Niech nawet on nie oddali mnie od oblicza mego umiłowanego. Moja dusza jest spragniona Ciebie, mój Zbawco. Będę żyć w Twoim cieniu. Już niczego nie będę się lękać. Jesteś we mnie. Nie ma już nikogo, kto by nas rozdzielił. Spójrz w tę moją duszę, świątynię dla Ciebie. Niech każdy mój krok będzie ofiarą dla Ciebie. Amen.